Witam bardzo serdecznie wszystkich. <clears throat> Dzisiaj chciałabym Wam pokazać rozpoczęcie robótki na szydełku, ale troszeczkę w inny sposób. Jak zaczynamy robić łańcuszek, tak jak tutaj, i później obrabiamy półsłupkami czy bądź słupkami, to ten łańcuszek tutaj po prostu się nie rozciąga, on trzyma nam robótkę i wcale się nie rozciąga. W niektórych pracach jest to konieczne, więc wtedy wiadomo, używamy, w ten sposób robimy. Tutaj mam po prostu oczka łańcuszka i mam obrobione półsłupkami. A teraz Wam pokażę, jak zrobić taki początek robótki, tylko że żeby ten początek był bardzo elastyczny. Na początek. Ja tutaj to zostawię, żebyśmy mieli później jak porównać. Na początek robię dwa oczka łańcuszka. Robię dwa oczka łańcuszka. I teraz tutaj, zobaczcie, tu pod dwie nitki. O, tu, w ten samiusieńki początek, tu, tutaj wbijam szydełko i wyciągam sobie nitkę jak przy półsłupku. Tylko teraz nie kończę półsłupka, tylko robię jedno oczko łańcuszka w ten sposób i kończę półsłupek. I znowu wbijam w następne, zobaczcie, tutaj, tu, tu, o, w to wbijam sobie szydełko, także tutaj na szydełku muszę zawsze mieć dwie nitki, wbijam sobie, przeciągam, robię oczko łańcuszka I zakańczam półsłupek. I znowu wbijam. Zobaczcie, cofam się tutaj, w to miejsce, tu, cofam się. Tutaj mam dwie niteczki na szydełku. Przeciągam szydełko, wyciągam nitkę, robię przez jedno oczko tylko i dopiero kończę. I znowu wbijam szydełko, źle już się wbiło, wbijam szydełko tutaj, przeciągam przez, po prostu wyciągam włóczkę, przerabiam przez jedno oczko i przerabiam przez dwa oczka, czyli zakańczam. I znowu po kilku oczkach już będziecie widzieć, w które miejsce wbijamy to szydełko. Na początku trzeba troszeczkę uważać, ale to jest kwestia chwili i będziecie już wiedzieć. Zawsze wbijamy i zawsze musimy tutaj mieć dwie te niteczki. Przeciągamy, wyciągamy po prostu nitkę, potem robimy jakby jedno oczko łańcuszka, czyli przerabiamy przez jedno oczko i dopiero przez dwa. I znowu. I przez jedno, i przez dwa. Ja jeszcze zrobię kawałeczek, żeby Wam pokazać, jaka jest różnica pomiędzy jednym a drugim rozpoczęciem. O. Jeszcze zrobię ze dwa te oczka. Ja robię teraz troszeczkę szybciej, bo już jeżeli ktoś jeszcze nie złapał, jak to się robi, to może się cofnąć do samego początku filmiku i sobie to popatrzeć, jak to tam robię, lub zwolnić sobie filmik, puścić powiedzmy o połowę wolniej. O, i zobaczcie. I teraz mam początek i o, zobaczcie, mi się rozciąga, widzicie? O, tutaj trzymało, natomiast tu nam się rozciąga. O, chcąc pociągnąć za dwie te nitki, to zobaczcie, to się ciągnie, a tego nie rozciągnę początku. Jak później ta praca nasza jest elastyczna, to tutaj ten początek nam trzyma. Rozpoczynając w ten sposób, Tutaj nic nie trzyma, tutaj mamy ten brzeg mamy bardzo elastyczny. A teraz Wam pokażę, moi kochani, jak zrobić taki właśnie brzeg półsłupkami nawijanymi. I znów robimy dwa oczka łańcuszka, nawijamy, jak sama nazwa wskazuje, że to jest półsłupek nawijany i przeciągamy przez jedno oczko, prawda? Wyciągamy sobie tą włóczkę, przeciągamy przez jedno oczko tylko i przez wszystkie trzy. I znowu nawijamy, wbijamy w ten łańcuszek, który nam powstał, co zrobiliśmy jedno oczko łańcuszka, wyciągamy włóczkę, przeciągamy przez jedno oczko i robimy i zakańczamy jakby ten półsłupek nawijany. I znowu wyciągamy, robimy jedno oczko tego łańcuszka naszego i wyciągamy i kolejne, o, robimy jedno i wyciągamy i kolejne oczko wbijamy, wyciągamy nitkę, przerabiamy tylko przez jedno i potem przeciągamy przez trzy. Po prostu wychodzi nam wyżej niż robiliśmy to zwykłymi półsłupkami, a brzeg też będziemy mieć bardzo elastyczny. Możemy również rozpocząć naszą pracę słupkami. Też robimy dwa oczka łańcuszka. Zawsze tą pracę wykonujemy rozpoczynając od dwóch oczek łańcuszka. Nawijamy i teraz zobaczcie, i robimy, wbijamy w pierwsze oczko, które tutaj nam się utworzyło, wyciągamy naszą nitkę tak jak w poprzednich naszych rozpoczęciach, prawda? Robimy przez jedno oczko i teraz tak jak słupek, przez dwa i przez dwa. I znowu nawijamy, przeciągamy nitkę, tutaj wbijamy szydełko, zawsze dwie niteczki, to jest to oczko łańcuszka, które powstaje. O, to jest, wbijamy zawsze w to oczko łańcuszka, które teraz zrobiliśmy i przez dwa, i przez dwa. I znowu Wbijamy, przeciągamy i robimy przez jedno i przez dwa i przez dwa. I nam powstaje tutaj taki brzeg, który będzie zrobiony słupkami. Pokażę, jak to wygląda w praktyce takie rozpoczęcie. Tutaj rozpoczęłam właśnie moją pracę półsłupkami. Tu nie jest niczym to obrobione. Zobaczcie, ten brzeg mam bardzo, bardzo rozciągliwy. Tu nic mi nie trzyma, bo nieraz przy szydełkowych pracach po prostu jest problem, bo nie możemy tego przełożyć przez głowę, musimy robić jakieś zapięcia. Tu mamy, zobaczcie, ten brzeg bardzo, bardzo elastyczny. To nie jest niczym obrobione, to jest po prostu rozpoczęcie naszej pracy za pomocą półsłupków bez wykonywania łańcuszka. Także mam nadzieję, że będziecie korzystać z tych sposobów. Tutaj, tak jak mówię, jest ten sposób półsłupkami i ja najczęściej taki stosuję. Tutaj mamy zwykły łańcuszek i zrobione półsłupki. Te brzegi się różnią, no troszeczkę się różnią, ale zobaczcie, jest po prostu, ten brzeg jest bardzo elastyczny. Dziękuję bardzo i zapraszam do kolejnych moich lekcji. Postaram się przekazywać takie właśnie nowinki, które gdzieś usłyszałam, a ten sposób właśnie podpowiedziała mi Agata, która bardzo fajne robi rzeczy i też nieraz z jej pomysłów korzystam. Dziękuję bardzo.